Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. W przypadku Audi Q2 z lat 2016 do 2019 wtyk w wiązce może ulec uszkodzeniu, co prowadzi do problemów z elektryką, np. awarii układów zapłonu lub sterowania silnikiem. Kluczem do rozwiązania jest zestaw naprawczy do wymiany uszkodzonego wtyku. Najpierw odłącz akumulator, aby uniknąć uszkodzenia układów elektronicznych. Następnie odszukaj wtyk w wiązce, który zwykle znajduje się w przestrzeni pod maską lub pod podłogą. Użyj specjalnego narzędzia do rozpinania zacisków i ostrożnie rozdziel styki. Usuń stary wtyk, wyczyść śruby mocujące, a następnie osadź nowy wtyk z zestawu, dbając o odpowiednie dopasowanie. Upewnij się, że wszystkie połączenia są szczelne i mocne. Po zakończeniu procesu podłącz akumulator i przetestuj działanie pojazdu. Zestaw naprawczy dostępny jest w wielu sklepach online, na przykład w sklepach specjalizujących się w częściach do Audi. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.